Dzień dobry, minęła jedenasta, zapraszam na Królicze Informacje. Wczoraj miało miejsce najważniejsze święto państwowe Wielkiego Księstwa Królików, jakim są urodziny szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka. Zostały po nim wielkie echa we wszystkich miastach i wśród wszystkich mieszkańców Wielkiego Księstwa. Wszyscy obywatele Wielkiego Księstwa Królików we wszystkich miastach, miasteczkach, wioskach i przysiółkach hucznie i pięknie świętowali urodziny szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka, ponieważ wszyscy wiedzą, że jest to najważniejsze i najwspanialsze święto w całej króliczej cywilizacji, odkąd tylko ona powstała. Echa tego pięknego wydarzenia, czwartych urodzin szanownego Wielkiego Księcia Fryderyka, pozostały po dziś dzień. W miastach niby trwa sprzątanie, ale i tak każdy duchem dalej jest w urodzinach Fryderyka, dalej w swoich głowach się świętując. I tak w wielu miastach odbywają się jeszcze rzeczy lub organizacje wychodzą na jaw, które mają coś wspólnego z urodzinami Fryderyka. Między innymi w Teatrze Fryderykogradzkim odbyły się kolejne wystąpienia teatralne. Natomiast w Wielkim Uszatowie doszło do przedstawienia w Amfiteatrze Miejskim. Podobnie było w Alkbergu. Dzisiejsze wydarzenia już są mniejszej skali i są mniej rządowe. Natomiast i tak pokazują, jak całe Wielkie Księstwo Królików uwielbia Wielkiego Księcia Fryderyka. Urodziny Wielkiego Księcia Fryderyka odbiły się wielkim echem na arenie międzynarodowej. Organizacja urodzin Wielkiego Księcia Fryderyka zrobiła wiele, wie, wielkie wrażenie na wielu państwach. W państwach zaprzyjaźnionych z Wielkim Księstwem Królików, takimi jak Republika Tucholi czy Republika Elbląga, imprezy na cześć Fryderyka także były, jednakże w o wiele mniejszym, zawężonym gronie, ale w dalszym ciągu w państwowych mediach była informacja o wielkiej defiladzie w Kajzerogradzie. Była także ona częściowo na żywo emitowana w telewizji tucholskiej i elbląskiej. W zaprzyjaźnionej handlowej Republice Gdańska media także pokazywały na żywo całą defiladę na cześć Wielkiego Księcia Fryderyka, a także w głównym serwisie informacyjnym ich telewizji informowali o urodzinach Wielkiego Księcia Fryderyka. Natomiast w demokratycznych mediach dyktaturalnej Republiki Krakowskiej, obecnie pod rządami komunistów, było to pokazywane, że wkrótce Kraków, który jest obecnie pod dyktaturą komunistyczną, zostanie wyzwolony właśnie przez tą armię i przez te czołgi i przez tego szanownego Wielkiego Księcia, których właśnie widać na ekranie. Tak jak wczorajszy, dzisiejszy dzień też jest bardzo wyjątkowy. W dniu dzisiejszym świętujemy święto triumfu Wielkiego Księstwa Królików i rocznicę pierwszego zamachu na Wielkiego Księcia Fryderyka. Więcej informacji na ten temat w dzisiejszym wydaniu Króliczych Światowych Informacji.